My tak naprawdę na dzień dzisiejszy mamy tysiąc sto sklepów, celujemy w jakieś tysiąc czterysta sklepów na koniec tego roku. Jesteśmy główną siłą, która konsoliduje ten rynek, czyli tak naprawdę mówię, nie dość, że rośniemy organicznie i chyba mamy największe wzrosty organiczne, jeśli chodzi o liczbę nowych sklepów, to także tak naprawdę mówię, bardzo mocno konsolidujemy cały rynek spożywczy. Ta konsolidacja jest czymś takim, można powiedzieć, dla nas już na tyle zwyczajnym, że tak naprawdę w ramach naszej organizacji stworzyliśmy odrębne działy, które zajmują się tylko i wyłącznie wyszukiwaniem odpowiednich sieci i później ich integracją. Czy nie jest to jest działanie tak naprawdę gdzieś tam spontaniczne, że coś od jakiegoś czasu się pojawia i w związku z tym się mobilizujemy? Nie, my mamy swój własny proces, który tak naprawdę polega na tym, że szukamy, konsolidujemy i integrujemy dane sieci. Więc wydaje mi się, że bezwzględnie to jest kierunek, na którym będziemy, mówię, dalej, dalej patrzeć. Chorwacja jest pojemna w tym zakresie, jest jeszcze bardzo dużo, mówię, rzeczy, które możemy skonsolidować, jeszcze dalej tak naprawdę rosnąć. No i nasz format, w związku z tym, że jesteśmy takim formatem ultra proximity, czyli tak naprawdę chcemy być bardzo blisko klienta i dostosowujemy się zarówno do lokalizacji, jak i klienta potrzeb, więc tak naprawdę pojemność tego formatu powoduje, że jeszcze dość dużo wzrostów przed nami.